Pretty well set in my ways. Fall for the lady as crazy as the skin.
Muszę trochę ochłonąć. Ogólnie jest lepiej niż myślałem. Da się jechać. Naprawdę.
Cześć Andrzej.
<laughs> Widzisz, jak się już cieszę. Pamiętacie ostatni odcinek z WFM-ką wyścigową? I okazało się, że wypięła nam się linka. I nie mogłem za bardzo jeździć. Myślę, dobra, ona się nie urwała, ona się po prostu wypięła. Włożę ją z powrotem i będzie git przecież. No i oczywiście nie mogłem zrobić tego wcześniej, przed nagraniem kolejnego odcinka, tylko w dzień ostatni, jak jest ostatni dzień chyba ciepły, jesteśmy w Radomiu, to mówię, dobra, to ją wepnę przecież. I to jest moment, w którym po raz pierwszy w życiu najbardziej niedorzeczny gadżet, jaki mi się zawsze wydawał, pójdzie w ruch. Czyli system naprawczy do linek marki Oxford. Oxford to w ogóle ma najbardziej niedorzeczną listę rzeczy, gadżetów, akcesoriów, ale to jest jedyna rzecz, która może uratować tą WFM-kę dzisiaj. A czy później WFM-kę może uratować też to, że na przykład nie odpali i nie będzie się dało nią jeździć. Normalnie wydaje mi się, że jak się mechanikuje, to wiecie, tam stolik, sterylnie i wszystko, ale ja to zrobię staroszkolnie, tak jak się robiło, wiecie, na Radomiu 30 lat temu. O tak, to się... <laughs> Tak to tędy powinno działać. No i przecież działa, patrz, widać, że działa, tak? Łapie się. A, widzisz, to było dobrze zrobione. A silikon nie był po to, żeby trzymał linkę tutaj, tylko silikon był po to, żeby ona nie wypadała. To jest wszystko dobrze. To chyba nic nie trzeba poprawiać. Przecież mogę tylko zepsuć.
Jesteś pewny?
Nie! No ale jak to utnę, to już nie będzie.
To tnij.
<laughs> Jak utnę i nie będzie działać, to nie będę musiał jeździć, bo nie ukrywam, że się boję. 3, 2, 1. A podłożysz po to taką ładną muzyczkę, taką wiesz, jak zawsze się podkłada takie ładne muzyczki, że to wiesz, tak ktoś... Dream Build! <laughs> Może precyzji gazu nie będzie za dużej, ale... Słuchajcie, ja sam siebie zaskakuję najczęściej. Znaczy, no najczęściej sam siebie zaskakuję, muszę przyznać, bo w życiu co mało mnie może zaskoczyć, ale ja to najprędzej. I oto to, efekt mojego zaskoczenia. O, na gumę to!
A mógłbyś nam wytłumaczyć proces odpalania tego motocykla?
Ale ja nie znam tego procesu odpalania, bo jak mówiłem, jestem ignorantem gaśnikowym, więc tak. To jest ssanie prawdopodobnie. Więc wyciągłem je. Tu widać, że paliwo jest, tak?
Skrzynia jest odwrócona, bo to jest motocykl wyścigowy. Naciska sprzęgło. Wsadzasz dwóje. Nie wykluczone, że linka wymaga <laughs> regulacji. Ale to może też rozwiązywać problem, bo w dwóch słowach chodzi o to, żeby nie zamykać gazu. <laughs> To się wyreguluje. Wiesz dlaczego? Bo się na tym znam.
Sytuacja wygląda następująco. To jest kolejny odcinek naszych przygód z Andrzejem. Za chwilę się będzie kończył track day, a mamy misję wyregulowania linki.
Ważne, że reaguje na gaz, bo nie wiem, czy słyszałeś, to były wolne obroty po prostu.
Pracuję, pracuję.
Motor pracuje. Był problem, nie ma problemu. Każdy mechanik wyścigowy powie ci to samo. Nakupić gratów wyścigowych, złożyć, przykręcić to wszystko, to każdy głupi potrafi. A zestroić, żeby to dobrze działało, to już trzeba specjalistę.
Wygląda na to, że nawet nam się uda pojeździć dzisiaj.
Tak jakby trochę będzie git. Dobre. Niech się dzieje.
Pretty well set in my ways. Don't fall for the latest craze scam. Ain't as sexy as I once was. Don't care about cool 'cause I'm an old man.
Muszę trochę ochłonąć. Ogólnie jest lepiej niż myślałem. Da się jechać. Naprawdę. Jednak te obroty trochę demotywują, bo z racji tego, że przedni hamulec prawie nie działa, bo jest tak słaby, że go ściskam całą dłonią, więc w zakręcie, ściskając hamulec przedni na maksa, reguluję prędkość, a tył trochę pcha. Ale to największym problemem są biegi, bo zupełnie nie mam pojęcia, w którym momencie na jakim biegu jadę. I wydaje mi się, że jadę na trójce i chcę zredukować na dwójkę, a okazuje się, że wbijam luz. Idę jeździć dalej, po prostu zobaczymy, co się wydarzy.
You can say I've seen better days.
Jestem w szoku, bo na kolanie tym jechałem.
Tak.
Tam dobra, tam pal licho to kolano, no bo to wiemy, to wymysł, ale jest to jakiś tam wyznacznik. I jadę tym jadę i on wpada w zakręty i wiadomo, tu nie działa zawieszenie, tu nic nie działa, ale opony są dobre, więc to się trzyma. Jest prosty ten motocykl chyba, ale na pewno nie jest tak krzywy, że nie da się nim jechać. No ale jadę, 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 to się kameruje, nie? Widziałeś, jak prawie zrobiłem high side? Jak teraz biegłeś ostatnie ujęcie, ja musiałem już wyjechać z zakadru, ale normalnie ty zrobił tak pam, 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 pam i już się tak łamał do high side'a. Ale oczywiście tutaj rączka nic nie zrobiła, po prostu ja byłem pasażerem w tym momencie. Ale skleiło i pojechałem. I mówię, dobra, słuchaj, ogólnie myślę, zrobimy time attack, bo to chcę jechać. Jedyne co setup jest do bani, bo żeby zmienić biegi, to muszę podnieść tyłek, bo spróbuję przestawić dźwignię hamulca. Ale nie wykluczałem, że to, że dźwignia hamulca jest wysoko, właśnie uratowała mi życie, ponieważ konkurs dla widzów. Do czego jest ta śruba, która zaparła się o dźwignię zmiany biegu? <laughs> Filip, jak strzelasz? Do czego to jest śruba? I czy jest ważna?
Wygląda jak śruba, która nie jest istotna.
Nie jest istotna pod warunkiem, że nie chcesz mieć tylnego wahacza. Patmet, hurtownia metalowych śrub. Rzut beretem. Wszystko proste. I w Radomiu przynajmniej wszystko jest, a nie, że jedziesz do marketu i niczego nie ma.
No jeszcze nie zapeszaj.
No wiem.
To macie nabierze to.
No bo to półtora to jest standardowa, nie?
No.
Tak, to nie, to jest to samo. Niestetyż. To jadę szukać dalej. Dobra, dzięki.
Dzięki.
Spoko, spoko.
Andrzej, myślisz, że firma nazywa się Robmet, bo pan Robert ją prowadzi?
No. Nie, niemożliwe.
I ma metalowe części w środku.
Niemożliwe. To jest niemożliwe.
To nie może być przypadek.
Dzień dobry. No. Wezmę dwie, żeby nie było, że pomału przyjechałem. Może być to? Bo to 1,25 gwint, tak?
Tak.
Dobra. Nie no, biorę dwie, bo jakbym coś skasztanił, bo tam jest trochę przyciągnięty gwint na ośce już. Dobra, dobra, do widzenia.
Dziękujemy.
Albo pani jest dla nas zbawieniem, albo wyrokiem. I to nie wychodzi o to, czy to się przykręci, czy nie przykręci. Czuję się już usatysfakcjonowany z jazdy na WFM-ce, no ale jak mówi, że jeszcze trzeba jedną sesję wyjechać, no to trzeba. Oby się nie przykręciła, oby się nie przykręciła, oby się nie przykręciła. To była podkładka.
Nigdy nie miałem z kolegami stresów. Zawsze było tak, rama pękła, coś tam się stało. Zawsze wszystko ostatecznie, jak się nie denerwowałeś, to zawsze wszystko na końcu działało. A im mniej czasu, tym sprawniej było.
A czy to nie jest właśnie tak w życiu, że jak się nie poddasz, to zawsze wyjdzie na końcu?
Ale to głębokie, to będzie tytuł tego filmu. Jak się nie poddasz, to zawsze w końcu wyjdzie nam w życiu. <laughs> By się poluzowało coś.
Nie możesz, nie możesz ten powiedzieć, że to
A jak w endurance'ach, quick release, monokok. Kosa pozazdrościłby, tak by miałeś tył w motocyklu.
komputer.
Wystarczy się nie poddawać i na pewno nam w życiu wyjdzie. Oj, tutaj naprawdę długo się trzeba nie poddawać. Z WFM-ką wyścigową, aka WFM-ka wyścigowa, którą dzisiaj przechrzciliśmy na gąsior pręd, czyli od pana gąsiorka do prędkiego motocykla, bo ten motocykl prędki jest. On jest prędki, słuchajcie, wyjechałem, pierwsze rozgrzewkowe kółka na Radomiu to były 47 niskie, później się pojawiło 46, ale jechałem w trafiku, w ruchu i nie mogłem wyprzedzać, bo jedyne miejsce, gdzie mogłem wyprzedzić, to na hamowaniu, ale hamulec przedni, no tak jak stoję, to działa, ale jak się już jedzie, to nie działa. Ogólnie to, że obroty były takie wysokie, wolne, to moglibyśmy dalej walczyć, skracać pancerz, ale coś by się pewnie zepsuły, moglibyśmy w ogóle nie pojeździć. Ale nie było z nimi źle, bo ja zamykałem gaz, ważne, że on reagował na gaz, otwierał się, a jak chciałem odpuścić gazu, tak naprawdę ściskałem z całej siły przedni hamulec i w ten sposób wchodziłem sobie w zakręt. Szkoda, że biegów też za bardzo nie mogłem zmieniać, za każdym razem musiałem podnosić tyłek, żeby tamtą stopę wbić i zrobić taką dużą przegazówę, wbić ten bieg, poczekać, czy on wszedł, bo luz jest pomiędzy każdym biegiem w tym silniku, czyli za każdym razem mogłeś wejść w luz, a nie do końca chcesz to robić na torze. Nie zmienia to faktu, że bawiłem się naprawdę, tego nie widać po mojej minie, bo To jest, wiecie, satysfakcja wymieszana z przerażeniem, bo ja zawsze mówię, że ja się boję jeździć na motocyklach, bo już tyle, ile ja upadków w życiu miałem, tyle, ile rzeczy ja widziałem, to naprawdę ja mam bardzo duży respekt do jazdy na motocyklu. A tutaj, tu się śruba od wahacza prawie wykręciła, bo przytrzymała ją dźwignia i prawie zaliczyłem high side'a, jadę, mówię, tu, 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 tak tył mi wyskoczył. Mówię, co jest? Jak to możliwe? Myślałem, że to zawieszenie, opona nie skleiła i za duże ciśnienie, bo w sumie tylko takie sprawdzałem przecież. Ale nie, okazało się, że po prostu wahacz się odkręcił. Drugą sesję przerwaliśmy, bo dźwignia hamulca tylnego, oplułem go, dźwignia hamulca tylnego też odpadła. Odpadła pewnie dlatego, że widzicie straty. Straty są dlatego, że jestem gapą, no i się śpieszyłem, bo track day zaraz się kończy, my chcieliśmy koniecznie nagrać materiał. Próbowałem odpalić ten motocykl, pchając go sam i wskoczyłem na niego i tak jak wiecie, na dużym motocyklu wskoczyłem na niego, on jest taki lekki, że wskoczyłem na niego i yeah. Więc no szkoda mi, no ale przynajmniej rysy wojenne jakieś są i w sumie wy zdecydujecie, może napiszcie, czy to naprawiać, czy tego nie naprawiać, bo motocykl będzie szedł na akcję charytatywną. Będziemy go wystawiać na licytację tak jak jest. Czy polecam nim jeździć? No nie, po prostu nie. Nazwijmy go zabytkiem, który ma sobie stać. Można go sobie czasami odpalić, żeby sobie pobrzęczał. Ale wiecie, no to jest taka nostalgia, tak? Ale czy jest za czym tęsknić? No to jest relikt PRL-u. Radziecka myśl techniczna wymieszana z polską fantazją. Czasy poszły do przodu. Popatrzmy sobie na to z pobłażaniem, podziękujmy tym czasom. To, czego one nas nauczyły, jakich błędów nie popełniać, na przykład skręcać motocykl na śruby z gwintem, takie rzeczy samoblokujące. Ogólnie dużo rzeczy robić, albo robić tak, żeby miał hamulce. I podziękujmy temu, postawmy na półeczkę i tak, żebyśmy sobie mogli przypomnieć od czasu do czasu, że warto, żeby coś było dopracowane. Nie mówię, że nowe, ale już takie zaawansowane technicznie. W sumie nawet motocykle z lat 60. brytyjskie i włoskie są bardziej dopracowane, więc możemy się ciągle ścigać klasykami. Niemniej to była niesamowita przygoda. 2 lata to trwało. Niesamowite podziękowania dla ekipy z koła motoryzacyjnego w Sulmierzycach. Przepraszam Was bardzo za to. No, przepraszam Was za to najmocniej. Wielkie podziękowania dla Sylwka, który pomógł, no i oczywiście sponsorom. MotulPolska, który wskrzesił, no pociągnął ten temat po prostu dalej, żebyśmy tutaj się spotkali. No i Richmann, który doprowadził w ogóle do tego, że kupiliśmy ten motocykl i doprowadziliśmy do stanu taki, jaki jest, a ja go troszkę zepsułem.
Dobrze, że mi pomachałeś, jak straciłem ten hamulec, bo ten tył był jedynym. Ja tak jechałem cały czas i tak jadę i tak jakby co mam ten tylny hamulec. On w ogóle był nie w tym miejscu, gdzie trzeba. Musiałbym podnieść stopę, tak go nacisnąć, ale przynajmniej był. Dziękuję Ci, WFM-ko. Dziękujemy panu Włodzimierzowi Gąsiorkowi. Naprawdę, no bardzo chciał, bardzo, bardzo chciał. Gdyby się urodził w realiach nowożytnych, to mielibyśmy świetnego działacza. I myślę, że dzięki niemu sport w Polsce by się rozwijał. No ale czasy były, jakie były. A oto ich relikt. Dzięki. Pozdrawiam.